Dziś opowiem Wam o Keckermannie. W lipcowym kalendarium bowiem warto odnotować dzień jego śmierci, 25 lipca 1609 roku. Rodzina Keckermanna przybyła do Gdańska ze Starogardu Gdańskiego, a obywatelstwo miasta jego ojciec otrzymał w 1571 roku. Był wyznawcą kalwinizmu, konrektorem szkoły mariackiej, ale także kupcem. Jego wuj Joachim był kaznodzieją w kościele świętego Jana. Tymczasem matka, Gertruda, nosiła panieńskie nazwisko Lering. Przyjmuje się, że Bartolomeus Keckermann urodził się w 1571 lub 1572 roku. Początkowo uczył się prywatnie u Fabriciusa, rektora Gimnazjum Akademickiego, następnie podjął naukę w tej właśnie szkole. Był stypendystą Rady Miejskiej, co umożliwiło mu studiowanie w Wittenberdze. Wybrał tam filozofię i teologię, studiów jednak nie ukończył. Przeniósł się do Lipska, skąd został relegowany za wiarę przez nowego zwierzchnika uczelni. Dopiero w Heidelbergu uzyskał tytuł magistra w 1595 roku, a następnie sam tam nauczał. Rada Miejska nakazywała mu wrócić do Gdańska w 1598 roku, aby przyjął posadę konrektora i nauczyciela filozofii w Gimnazjum Akademickim. Keckermann jednak wykorzystał argument młodego wieku i do Gdańska wrócił dopiero po drugim wezwaniu w 1601 roku, po drodze odbywając jeszcze naukową podróż do Szwajcarii i uzyskując tytuł licencjata teologii. Od 1602 roku rzeczywiście był profesorem Gimnazjum Akademickiego, gdzie wykładał filozofię, logikę i teologię. Nie podjął się jednak funkcji konrektora, bo zajmowałaby zbyt wiele czasu. Był za to niezwykle płodnym autorem prac naukowych oraz reformatorem systemu szkolnictwa. Według jego reformy uczniowie nabywali wiedzę w pierwszym roku z logiki i fizyki, w drugim z matematyki i metafizyki, w trzecim z etyki, ekonomii i polityki. Był autorem prac m.in. z zakresu logiki, teologii, etyki, polityki, matematyki, fizyki, geografii, astronomii czy nawigacji, a nawet hebrajskiego czy retoryki. W swoich publikacjach opierał się o naukowe dokonania Mikołaja Kopernika czy Tycho Brahe. 2 lata po jego śmierci wydano napisany przez Keckermanna podręcznik budownictwa okrętowego. Prywatnie ożenił się z Anną, córką pastora kościoła świętej Elżbiety, i został ojcem trzech córek: Gertrudy, Anny i Elizabety.
Filozofa pochowano na chórze kościoła Świętej Trójcy i do dziś w tej świątyni możemy oglądać jego epitafium, ufundowane w latach 20. XVII wieku przez Johanna i Kaspara Zierenbergów. Było ewakuowane podczas wojny, ale szczęśliwie wróciło do kościoła Świętej Trójcy. O Keckermannie pamiętali jemu współcześni, w tym również burmistrz Adrian von der Linde, który ufundował jego portret dla Gimnazjum Akademickiego. Pamiętamy i my, współcześnie. A pewnie nie jeden z nas przejechał się po Gdańsku tramwajem jego imienia.